Cześć! Zapraszam Cię do Szkoły Tańca i Animacji Czuj Ruch, gdzie prowadzimy zajęcia taneczne w żłobkach, przedszkolach i szkołach oraz półkolonie i warsztaty dla dzieci. A co wyróżnia nasz program przedszkolny? Po pierwsze, prowadzimy zajęcia metodą opowieści ruchowych, dzięki czemu dzieci chętniej angażują się w zajęcia oraz łatwiej zapamiętują choreografię. Po drugie, wprowadzamy elementy choreoterapii, czyli proste ćwiczenia na świadomość własnego ciała, nazywanie emocji oraz pracę z emocjami w ruchu. Po trzecie, wprowadzamy i korzystamy z różnorodnych rekwizytów i instrumentów muzycznych po to, by wzbogacać środowisko sensoryczne dziecka i je umuzykalniać. Po czwarte, dojeżdżamy do placówek na terenie Trójmiasta oraz w okolice gminy Żukowo i Rotmanki, więc problem dojazdów znika. Po piąte, mamy prosty i intuicyjny system zapisów, dzięki czemu mamy stały kontakt z rodzicami. Jeżeli w Twojej placówce nie ma takich zajęć, to zachęcamy do kontaktu. w w w kropka czuj ruch kropka p l. Cześć!